Zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. W bramce Marc-André ter Stegen, w obronie Antonio Rüdiger wystąpi obok Ronalda Araujo. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Gordon. I przejęta piłka. Rongier. I Rafinha. Genialna interwencja. Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni. Stawiają na krótkie rozegranie. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Imponuje formą w trzech ostatnich spotkaniach, mnóstwo trafień. Myślę, że powalczy o podtrzymanie tej świetnej passy i obrona. Zrobiło się teraz groźnie.
Lewandowski, tak! Kto jak nie on? Robert Lewandowski strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Prowadzą zatem 1-0. Rafinha indywidualnie. Rafinha! Tracą piłkę. Scott McTominay.
Ależ teraz zagranie w uliczkę. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Popatrzmy, mogliśmy się spodziewać, że do tego dojdzie. Dominowanie i spychanie do obrony przyniosło skutek. A teraz przewagę widać również na tablicy wyników.
2-0. Gramy dalej. Scott McTominay. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Valentin Rongier. Trochę ryzyka, ale interwencja, niczego sobie. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Strata. Nic z tej kontry nie będzie. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. No i po ataku. Dobra interwencja. Rafinha. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Lewandowski ma teraz piłkę. Strzela Lewandowski! Mocniejszy teraz pressing.
Drużyna przyjezdna zdominowała posiadanie piłki. Tyle, że z tego niewiele wynika, bo wynik meczu pozostaje niekorzystny. Piłka przyklejona do nogi to nie to samo, co piłka w siatce.
No, ale mają piłkę. To połowa sukcesu. Teraz w końcu coś z nią zrobić. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Aitana Bonmati! I gol! Aitana Bonmati strzela bramkę! Doskonała robota!
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Z piłką Pedri. Ależ tutaj kapitalny blok. To może być groźne. Będzie kontra. Rongier. Udane wejście, akcja przerwana. Po akcji strata. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Lamine Yamal, okazja! Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
I po tej bramce jest 4-0.
Los clientes de la oficina de objetos perdidos les acaba de llegar una sudadera azul con capucha.
Gyökeres. Pellegrini. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Repetimos, una sudadera azul con capucha.
Rafinha. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Uderzenie, proszę Państwa! Broni to! Niesamowita parada. Valentin Rongier. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Z piłką Pedri. Aitana Bonmati.
Yamal. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Uwaga, może być groźnie. Broni, ale piłka wciąż w grze. Zagranie w okolice pola karnego. Co teraz? Dobrze, zablokowany strzał. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. No, można było to rozwiązać lepiej. Może coś być z tego podania. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Gordon. Z piłką Pedri. Yamal. Lewandowski ma teraz piłkę. Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie!
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Y gol de
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
con el 9, Robert Lewandowski.
Barkley. O, i to był książkowy odbiór piłki. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Podanie górą za linię obrony. Nie ma! Pokazał teraz klasę. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Aitana Bonmati dostaje piłkę. No niepewna interwencja. Teraz ratuje przed stratą gola. Xabi Alonso spróbuje coś ugrać. Teraz kolejna Bonmati. Urywa się kryciu.
Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo!
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec! Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Według mnie bez wątpienia zasługuje na najwyższą notę po dzisiejszym spotkaniu. W końcu tak fantastyczna dyspozycja doprowadziła zespół do zwycięstwa.